Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie kilka zawodników. No i teraz 105 zawodnik. Dobra, teraz przechodzimy sobie do Team of the Season. Tutaj mamy do odebrania jedną paczkę. Jest to Vetlesen 103. No i teraz przechodzimy sobie do Ligue 1, bo tutaj mamy jedną paczkę. Jest to Burgstaller 104. I teraz kolejna paczka 250 gemów. No i dobra. Teraz tutaj mamy jeszcze jakieś odbieranie tych punktów. No i dobra. Teraz tutaj mamy exchange. Zobaczymy, czy coś możemy wymienić. O, tutaj na przykład to. I możemy na zawodnika 106 plus. No i dobra. Jest to Bensebaini 106. Teraz mamy 108 zawodnika, ale nie mamy tutaj do odebrania. No i teraz mamy kolejną paczkę zawodnika 103 plus.
No jest to Mnier. Tutaj już nie będzie do odebrania zawodnika, ale tutaj mamy 106 plus. No i mamy 106 plus zawodnika i zobaczymy, kto to będzie. I teraz to będzie Holandia ST Tottenham i to jest Danjuma, tak, 106. Szkoda, że nie jakiś zawodnik 107. Tutaj co by mógł odebrać? Okej. Dobra. Teraz przechodzimy sobie do League Pass. Nie ma nic. I teraz UCL. I mamy teraz tak. No, dobra. To nie tu. 109 zawodnik Harry Kane. No i dobra, odbierzemy Harry'ego Kane'a i zakończymy ten odcinek. Tottenham ST 109. No i w tym odcinku to było wszystko. Cześć.